Siemanko miłośnicy detailingu. W dzisiejszym odcinku chcielibyśmy Wam przedstawić kilka informacji, które mogą się przydać przy dalszej pielęgnacji Waszego samochodu.
Jest to odcinek dla osób, które bardzo lubią dbać o swoje samochody. Wiemy, że dosyć spore grono z Was nie ma pojęcia o większości tych rzeczy, ale jeżeli prowadzicie na przykład swoje studia detailingowe i nas również oglądacie, też nie wyłączajcie tego odcinka, bo myślę, że niektóre rzeczy, które chcemy Wam dzisiaj opisać, pokazać, powiedzieć o nich, przydadzą się również w Waszej pracy codziennej.
No dobra, nie przedłużając, przejdźmy do punktu pierwszego.
Jedyneczka i to jest podpunkt, który może wielu z Was zaskoczy, a mianowicie, słuchajcie, pamiętajcie o tym, że opony w samochodzie również się myje. I to nie jest tak, że nałożycie sobie dressing potocznie zwany czernidłem na oponę i to jest wszystko. Nie, słuchajcie, tę oponę trzeba dobrze umyć.
Tak, są do tego dedykowane preparaty. My akurat używamy Power Cleana, no jest to akurat produkt multifunkcjonalny, że tak powiem, ale są właśnie produkowane do tego dedykowane produkty, na przykład Tire Desire Cleaner od firmy For Detailer też jest dobrym preparatem i jest w rozsądnej cenie. Jeżeli chodzi o czyszczenie opon A P C czy jakimiś innymi mocnymi środkami, no to tutaj powinniśmy się z tym wstrzymać albo zmniejszyć sobie mm, proporcje właśnie preparatu, którym pryskamy, ponieważ tak jak A P C, jak inne zasadowe produkty potrafią tą oponę nam wysuszyć, przy czym opona się zrobi biała albo szara.
Ale się rozgadał, ale słuchajcie, prawda, prawda i jeszcze raz prawda.
Dwójeczka i Deironizer. I czy można go stosować do codziennego, bieżącego mycia? Otóż tak średnio bym powiedział, ponieważ jest to produkt, który jest mieszaniną kwasu trioglikolowego i przy dłuższym stosowaniu potrafi nawet uszkodzić nam lakier.
A Deironizer inaczej nazywamy również krwawą felgą, może tą nazwę będziecie kojarzyć lepiej. Do takiego bieżącego mycia mamy na przykład Power Cleana, czy też również dedykowane preparaty trochę lżejsze, na przykład Red Monster z firmy Prochem. Z tego co kojarzę, to już jest Prochemu.
Tak, jest to koncentrat, który można rozrabiać od jeden do jednego do jeden do dziesięciu, zależny od zanieczyszczeń i bardzo dobrze radzi sobie z żółkniętymi felgami. A jeżeli chodzi o deionizera, to też nie ma co go wykluczać, ale nie za często. Dobrze jest go użyć raz w miesiącu, dwa razy w miesiącu albo co dwa miesiące, zależne też od y, zanieczyszczeń i od tego, czy auto tego po prostu wymaga. No bo jednak deironizer jest to y, produkt, który ma za zadanie usunąć y, cząstki metaliczne bądź pyłki hamulcowe, które przylegają albo są wbite w lakier. Y, nie usuwa niestety innych zanieczyszczeń.
Myślę, że temat kół możemy już zamknąć. Kolejny podpunkt. Trójka. Pędzelkowanie szczelin. Jak najbardziej możecie sobie coś takiego zrobić, jednak jeżeli nie polerujecie samochodu, dajcie sobie spokój, bo pędzelek może bardzo łatwo porysować ten lakier, a w szczególności na czarnym lakierze będzie to naprawdę mega widoczne.
I nawet kiedy będziemy przeprowadzać korektę lakieru i jeżeli auto tego nie wymaga i te Zakamarki nie są takie brudne, nie widać tam piasku, no to też powinniśmy się z tym wstrzymać, no bo jednak później też będziemy mieli problem, żeby to wypolerować. Wiadomo, te rysy będą głębsze, a przy krawędziach dojście maszyny jest troszeczkę gorsze niż tam w innym miejscu na elemencie.
Jeżeli chodzi jeszcze o pędzelkowanie znaczków, jeżeli chcecie sobie te znaczki wypędzelkować, zastanówcie się nad tym dwa razy, z tego względu, że szczeliny na przykład pomiędzy emblematem będzie ciężko wypolerować, najzwyczajniej pad tam nie będzie chciał się po prostu zmieścić.
Jeżeli już naprawdę chcemy wyczyścić ten znaczek, no to lepiej tutaj użyć szpatułki takiej do ucha. Numer cztery i Quick Detailery Spotless. Chodzi tutaj o produkty, o Quick Detailery, które jednocześnie i nabłyszczają, zabezpieczają lakier, a także usuwają świeże osady mineralne.
I pamiętajcie o używaniu tego preparatu, dlatego że jeżeli ten osad mineralny zostanie długo na samochodzie i będziecie go próbowali usunąć właśnie takim kudekiem, może nie zejść. Wtedy musicie polerować samochód, a i tak te zacieki z tej twardej wody potrafią wyjść po jakimś czasie z powrotem na wierzch, te, które spolerowaliście.
Im dłużej osad mineralny jest na lakierze, tym głębiej w niego wnika i tym trudniej jest go usunąć. Do usuwania takich świeżych water spotów polecamy, bo jest bardzo dobrym produktem Meguiar's Ultimate.
Piąteczka i to jest podpunkt dla osób, które lubią aplikować wosk na swój samochód. Oczywiście, jeżeli wykonacie proces dekontaminacji lakieru, możecie użyć produktu, który nazywa się cleaner do lakieru i ten produkt wydłuży po prostu żywotność wosku na waszym samochodzie.
A odcinek o dekontaminacji lakieru znajdziecie tutaj. Numer sześć. Jest to punkt dedykowany dla osób, które posiadają w swoim aucie tapicerkę skórzaną. Chodzi tutaj o to, żeby ją czyścić i impregnować tak jak należy, czyli co najmniej co trzy miesiące.
Co najmniej co trzy miesiące, a jeżeli w ogóle lubicie faktycznie dbać o ten samochód i go picować, to nawet raz w miesiącu zabezpieczyć sobie te skóry, e, przeczyścić. W przypadku nowych samochodów Color Lock ma świetny preparat, jeżeli chodzi o softa do skór, jest naprawdę delikatny.
I pamiętajcie o tym, że jak skóra się świeci, to nie znaczy, że ona jest błyszcząca, tylko po prostu jest brudna i zatłuszczona i te całe świecidełko, co jest na niej, trzeba zmyć, a to, co będzie pod spodem, czyli ten taki elegancki mat czy satyna, dobrze zaimpregnować jakimś mleczkiem. Tak na przykład, jak Dawid już wspomniał, o firmie Color Lock, też w zestawie za około chyba sto czy sto dziesięć złotych.
Tak, kostówki.
Mają cały zestaw ze szczoteczką, z, z cleanerem i też z mleczkiem do impregnacji, a i jeszcze jest tam w środku mikrofibra w tym zestawie.
Siódemka. Jeżeli myjecie samochód na przykład pod domem, zapewne używacie wiaderka, płuczecie w nim na przykład rękawice czy też gąbkę, ale czy pamiętacie o separatorze? Słuchajcie, jest to bardzo ważna rzecz, jeżeli chodzi o pielęgnację ręczną samochodu.
Separator jest to rzecz, o którą czyścimy rękawicę czy też gąbkę i który separuje nam brud i zostawia ten brud pod, pod swoją powierzchnią, czyli na dnie wiaderka.
Wygląda to jak zwykłe siteczko, ale naprawdę robi mega, mega robotę i dzięki temu mamy cały czas czystą rękawicę. Już nie wspomnę o tym, że powinniście myć samochód na dwa wiaderka.
I naprawdę nie jest drogi i warto sobie w taki separator zainwestować.
Kolejny podpunkt.
Punkt numer osiem. Jest to punkt ostatni na naszej liście, który zawiera w sobie informacje dotyczące usuwania naklejek z przedniej szyby, na przykład rejestracyjnej czy też winiet. Chodzi o to, żeby podgrzać tą naklejkę lekko od zewnętrznej strony, broń Boże nie grzać jej od spodu, ponieważ może zwinąć, może się skurczyć i będzie wtedy trudna do usunięcia. Delikatnie ją podgrzać i zeskrobać na przykład nożykiem do tapet.
Ale zostanie Wam klej. I teraz tak, no możecie to zdjąć na przykład tar and glue, ale większość z Was zapewne ma w domu, w garażu, może nie w domu, ale w garażu W D czterdzieści. W D czterdzieści na szmatkę i ten klej zejdzie bez najmniejszego problemu.
Tylko pamiętajcie o tym, żeby podłożyć sobie szmatkę albo jakiś kawałek, kawałek czegoś, nawet kartonik, folikę, pod tą naklejkę, żeby ten W D czterdzieści nie, gdzieś przez przypadek nie kapał nam na tapicerkę, na deskę rozdzielczą. Jeżeli chodzi o ściąganie tej naklejki rejestracyjnej z numerem rejestracyjnym, to pewnie domyślacie się, że w to miejsce siądzie nowa naklejka z numerem rejestracyjnym. A jeżeli auto jest zarejestrowane, to musi być też ubezpieczone. Jeżeli kończy Wam się ubezpieczenie, pamiętajcie, że możecie skorzystać z porównywarki ubezpieczeń Mubi.
A co to jest porównywarka ubezpieczeń Mubi? Słuchajcie mnie teraz bardzo uważnie. Wchodzicie w link w opisie naszego filmu, następnie wyskakuje Wam okienko. Tutaj wypełniacie swoje dane i wybieracie ubezpieczenie, które Was interesuje. Ubezpieczenia wyświetlają Wam się od najtańszego. Macie ubezpieczenia O C, A C S, N N W. Jeżeli zdecydujecie się na zakup ubezpieczenia, jest teraz fajna promocja, bo aż sto pięćdziesiąt złotych wraca na Wasze konto.
Dodatkowo dostajecie kod, który, który możecie wysłać do swoich znajomych. Jeżeli oni z tego kodu skorzystają, za każdą osobę jeszcze dostajecie pięćdziesiąt złotych. W ten sposób możecie zgarnąć siedemset złotych. Nasz odcinek dobiega końca. Jeżeli wytrwaliście do tego momentu, zostawcie w komentarzach koniec.
Zostawcie w komentarzach koniec, to będzie dla nas taki znak, że faktycznie fajnie to oglądacie i oglądacie to do końca. A ponadto, jeżeli podobał Wam się ten odcinek, pamiętajcie o kciuku w górze, subskrypcji naszego kanału i o dzwoneczku. I jeszcze, Mateusz, dla przypomnienia, o czym widzowie mają pamiętać.
Pamiętajcie o naszej firmie Detailing Bulls. Znajdujemy się we Wrocławiu na ulicy Eugeniusza Kwiatkowskiego dziesięć i zapraszamy tutaj, odświeżymy Wasze samochody.
Aha, i jeszcze pamiętajcie o social media, jak i również Detailing Bulls, jak i również miłośników detailingu. Serdecznie Was tam zapraszamy. To co? Żegnamy się. Do zobaczenia w następnym odcinku.
Cześć!
Cześć!
A co jeszcze ciekawego? No chyba, chyba to wszystko. No, Piotrek Żyła dobrze skacze. <laughs>